Przyjdź, Duchu Święty, tak jak chcesz Ty. Kochani, w Chrystusie Jezusie, Panu naszym, prawem życia jest miłość. Prawem miłości kierować się mamy tak. I tak naprawdę to tylko dzięki temu żyjemy, jeżeli rzeczywiście w Chrystusie postępujemy. Jest to jak najbardziej normalne, jest to jedyna rzeczywistość. W Kościele katolickim, jak widzimy, wszystko jest odwrócone, ponieważ przed oczami naszymi, nie da się ukryć, stoi krzyż na każdej wieży Kościoła. I właśnie jest to reprezentacja um, idącego do zmartwychwstania naszego Pana, który właśnie nas pociąga, ponieważ Jego ofiara święta i doskonała już się dokonała, jest wystarczająca. Teraz tylko miłość, miłość nam zostaje. Oczywiście zawsze należy trzymać się po prostu Jego słowa, czyli trwać w miłości. Czasem i właśnie największe ofiary z naszej strony są wymagane, aby właśnie Bogu się podobać, ponieważ właśnie nie ma innego prawa niż miłość. Dla życia, tak? Jest to chyba jasne. No w Kościele na pewno, świętym, Bożym, ponieważ jest to mistyczne ciało naszego Pana Jezusa Chrystusa. I tu nigdy nie jest nikt z nas sam, ponieważ tak jak w rodzinie jest Jezus, Maryja. Maryja właśnie przychodzi, aby zrodzić nam, Jutrzenka przychodzi, aby zrodzić nam wiecznie wschodzące słońce tutaj dla nas, a potem już na zawsze, kochani, będziemy, jeżeli damy radę, a trzeba iść, wytrwać do końca, abyśmy byli zbawieni. I jest święty Józef właśnie, mąż sprawiedliwy. Po prostu mamy przykład. I właśnie chodzi o to, żeby Panu się to spodobało. Dla Pana idziemy. I każdy ze względu na Pana jest i staje się dzieckiem Bożym, tak? Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów jest jeden, a my Jego jesteśmy. I o to tu właśnie chodzi. I żaden inny, żadna inna twarz, oprócz tej Chrystusowej, Maryja najbardziej podobna w ogóle, on tak naprawdę fizycznie upodobnił się właśnie do niej i dzięki nim, niemu żyjemy, powinna nas właśnie tak napawać pokojem i pewnością, że idziemy jako dzieci Boże zawsze przed siebie, zawsze prosto. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Bernardzie, bo dzisiaj mamy, o, opata Bernarda z Clairvaux, módl się za nami. Ty, który mówiłeś o stopniach pokory i pychy, który mówiłeś o Jezusie, jako o drodze, prawdzie i życiu, bo właśnie tak, doktorze Miodopłynny, Ty, który tak pięknie mówiłeś o miłości, który tak pięknie mówisz nam i uczysz nas i opiekujesz się nami w Kościele ze względu na Chrystusa, który jeden jest święty w Trójcy Przenajświętszej i ze względu na którego my, ludzie, stajemy się i stajemy po prostu Boży. Módl się za nami, święty Bernardzie, wraz ze wszystkimi świętymi. Dziękujemy. Amen.